Siema, witam wszystkich w drugim odcinku już z naszej poradniku relacji z misji osobistych, a pierwszego odcinka z naszego pana Pepiczka, czyli Draveca. A jak widzicie, mój progres wygląda następująco, to jakby ktoś był zainteresowany tym. Chociaż jak to oglądacie, to już jest ten progres dużo wyższy, być może już mam ten czołg przypuszczalnie, jak to widzicie, bo niestety, ale montowanie tych odcinków z misji trwa długo, więc to musicie mi wybaczyć, że po prostu tak to wygląda i tyle. Ale jak tylko zmontuję, to oczywiście będzie, nie? Coś chciałem powiedzieć na początku, suba se zostaw. Wreszcie sobie przypomniałem, żeby to na początku powiedzieć filmu, więc jak już sobie przypomniałem, to to doceń i daj suba, please. <laughs> Będzie fajnie, jak dasz suba, naprawdę. Polecam bardzo subskrypcję na kanale. Ja bym chciał mieć subskrypcję na kanale, a nie mogę mieć, a wy możecie. Wiecie, jak jest. <laughs> Dobra, zacznijmy sobie od awangardy faktycznie. Od razu mówię, że te misje są najprostsze ze wszystkich misji na Draveca. W sensie ten zestaw jest najprostszy ze wszystkich trzech zestawów. No bo tak, no bo jest najprostszy, także zacznijmy od tego najprostszego, potem będziemy się już bawić. Bo potem te misje są naprawdę już się robią takie trochę skomplikowane, a to jeszcze nie koniec, bo jeszcze potem czeka nas to. Tutaj będzie dopiero ciekawie, co? No, dobra, ale damy radę, słuchajcie, nie ma tego złego. Wszystko będzie ok. Z wspólnymi siłami te misje wszyscy zrobimy, mam taką nadzieję. Dobra, awangarda. 1, zaczynamy sobie od samego początku. Zadać najwięcej uszkodzeń spośród wszystkich graczy w swojej drużynie i zniszczyć czołg ciężki przeciwnika. No, czyli generalnie bierzemy sobie coś, czym lubimy robić damage, umiemy dobrze robić damage. Nie musi to być ósemka, nie polecam, żeby to była nie musi to być dycha, nie polecam, żeby to była dycha, tak samo jedenastka. Jeżeli ktoś ma problem z tym, no to po prostu polecam wziąć sobie niższe tiery jakieś, które robią dobrze damage, na przykład T29, jeżeli ktoś ma albo ma możliwość odkupić i nie chce się z tym bawić. I to też się może do innych misji przydać, potencjalnie, nie wiem, zaraz to zobaczymy sobie, bo już nie pamiętam tych misji. I jeszcze tak wam powiem, zrobiłem te wszystkie misje na awangardę w jeden dzień, także nie są one tak bardzo trudne, no ale misje tu, na zasadzkę i misję na asystę, no to jeszcze nie zrobiłem wszystkich na asystę, ale na zasadzkę te misje są, słuchajcie, dosyć trudne, a nawet powiedziałbym, że dosyć bardzo trudne, dla niektórych na pewno one będą bardzo trudne. Także, no, ale dobra, na razie idziemy do tych łatwiejszych rzeczy. Także coś, czym lubicie robić damage, może jak na przykład macie BZ 8 tieru 176, no to polecam, no bo to Chyba nie muszę tego tłumaczyć. Tak mówię, T29, jakiś IS-2S na przykład, jeżeli macie tą premkę z tego trybu, gdzie była ta ofensywa na Berlin, coś takiego było kiedyś, IS-2S w każdym razie. No to jakby takie rzeczy, nie? No i po prostu robicie top damage, czołg ciężki zniszczyć, no to jeżeli gracie czołgiem ciężkim, no to to jest dosyć proste, zniszczyć czołg ciężki, no bo z nimi głównie walczycie, prawda? Także myślę, że spokojnie dacie radę, trochę bitew i to na pewno siądzie wam. Misja druga. Zadać ostrzałem uszkodzenia czołgom ciężkim przeciwnika 8 razy i zadać 1500 uszkodzeń czołgom ciężkim przeciwnika. No to tutaj musimy już sobie zrobić taką kalkulację. Czy potrafimy po prostu grając jakąś dychą czy jedenastką wbić te 8 strzałów? Jeżeli tak, to super, to wtedy bierzemy sobie coś typu, ja co zrobiłem KR1 i T800 trójką. Aha, no bo właśnie, jeszcze jeżeli ktoś nie wie, no to od razu powiem. Wszystkie te misje, 15 i na każdą z tych trzech jakby rodzajów misji musimy każdy zrobić dwa razy na dwóch różnych czołgach. To jest bardzo ważne, co nie? Czyli nie możemy tego tylko raz zrobić, musimy to zrobić dwa razy właśnie na różnych pojazdach. Także ja to zrobiłem KR1 i T800 trójką, ale jeżeli ktoś nie chce się z tym męczyć po prostu, no to polecam tutaj rzeczy typu Patriot, tak jak już mówiłem ostatnio, Patriot, Carnarvon, Carnarvon Action X, tego typu rzeczy, nie? Nawet jakiś Black Prince, jak macie somehow, no to polecam też takie coś, bo to są czołgi, które po prostu strzelają za mało często i zrobimy te 8 strzałów bardzo szybko, nie? Także coś takiego. Misja trzecia. Zniszczyć 3 pojazdy trzech różnych typów lub zadać 500 uszkodzeń taranowaniem. No to tutaj oczywiście polecam olać całkowicie ten pierwszy warunek i skupić się na drugim, czyli 500 damage'a taranowaniem. Bardzo prosta misja. Jeżeli macie KR1, to po prostu musicie w kogoś wjechać. To jest jedyne, co musicie zrobić. Jedziecie na pałę, wjeżdżacie w kogokolwiek, nawet w Mausa. Jeżeli będziecie rozpędzeni, to jakby 500 macie w kieszeni, nie? Także <laughs> mega prosta misja. No a drugi czołg, jeżeli już KR1 zrobiliście, no to jeżeli macie ISA 7, to polecam ISM 7, wiadomo. <laughs> Kolego, radzę uciekać. Tak ci powiem. No way. 444 mu dałem.
Nie. No. E50M, fajny czołg do taranowania. KW5, fajny czołg do taranowania, ale tak naprawdę to wszystkim, co jeździ szybko, możecie to zrobić, tylko niekoniecznie na raz. Może być tak, że trzeba to zrobić na raty, nie? Że na przykład w kogoś wjedziecie, zrobicie mu 300, zabijecie go, pojedziecie sobie dalej i spotkacie kolejny czołg jakiś i wjedziecie w niego za 200, nie? I to będzie ok też, no bo jakby musimy łącznie 500 taranowaniem po prostu w bitwie, także to nie jest takie trudne. Także myślę, że spokojnie tą misję dacie radę zrobić. Nie jest to na szczęście 1000 na przykład. Jakby to był 1000, to byłoby trudno. To już trzeba byłoby trochę, słuchajcie, wiecie, polować na konkretne czołgi, nie? Bo na przykład, no dobra, nieważne, no wiecie, o co mi chodzi, nie będziemy sztucznie przedłużać tego filmu, bo każdy mnie chyba rozumie, o co mi chodzi i do czego zmierzam. Misja czwarta, 3250 uszkodzeń pojazdom przeciwnika lub blokować 2000, gdy pojazd jest stacjonarny. Olewamy całkowicie to blokowanie, mówiłem już, że to jest zbyt losowe, zbyt niezależne od nas, żeby to robić, także jeżeli tylko można nie blokować, to nie blokujemy. 3250 damage'a każdą dychą ciężką, medem nawet, który się tam nadaje, czyli szturmowy lub uniwersalny, każdym takim czołgiem lub też 11 tierem, wszystko zrobicie, 3250 damage'a każdy powinien potrafić zrobić, albo nawet inaczej, jeżeli wbiliście Windhunda, czyli jeżeli chcecie robić tę misję i macie je teraz do roboty, to na pewno tyle damage'a potraficie zrobić, po prostu. Tyle, dziękuję. <laughs> Misja piąta. Zniszczyć pojazd przeciwnika w ciągu pierwszych 4 minut bitwy i zadać 1500 uszkodzeń w ciągu pierwszych 4 minut bitwy. No, to po prostu gracie bitwę, czyli robicie tego to 1500, no i po prostu skupiacie się na tym, żeby jakiegoś gościa dobić. Jeżeli nie chcemy ryzykować, to wylewamy się na gościa jak małpy i po prostu go zabijamy. Niestety, no trochę jest teraz tak w tych randomach, że ludzie po prostu grają jak totalne małpy, ale jak jest takie coś, że po prostu wchodzą misje, to tak jest. Niestety te randomy są w gorszym stanie niż normalnie będą, jak już ludzie te misje porobią, ci co mieli je zrobić, a ci co nie potrafią ich zrobić, to i tak nie potrafią ich zrobić i będą sobie po prostu grali i tych ulewów będzie dużo mniej. Ja nie mówię, bo ja też jestem jednym z nich, jakby ja się śpieszę, ja tę misję chcę zrobić jak najszybciej i nie ryzykować, więc jeżeli ja mam możliwość się ulać i zrobić tą misję, to ja ją zrobię. Ja nie będę się, wiecie, martwił o jakieś statystyki, no chyba że gram czołgiem, który mi faktycznie mi zależy, na przykład KR1 się nie ulał, tak jak debil, no ale generalnie to robię, także przepraszam, ale no chcę to zrobić szybko. Jeżeli komuś z was zepsułem bitwę jakimś cudem, no to przepraszam, ale śpieszę się, okej.
<laughs> Okej, misja Shu, aha, no i to jakby czym? No wszystkim, no naprawdę wszystkim. No to możecie to zrobić ósemką, możecie to zrobić najlepiej dychą, jedenastką, bo to 1500 się zrobi samo, łatwizna. Misja szósta, 3,5 tysiąca uszkodzeń i zniszczyć pojazd w zasięgu widzenia własnego pojazdu, czyli generalnie musimy zniszczyć pojazd poniżej 445 metrów. Jeżeli gramy na czołgach ciężkich, no to mamy tych przeciwników blisko siebie, także to jest wtedy bardzo proste. Ja to zrobiłem KR1 i T800 trójką, jak większość tych misji. Siódma misja, zablokować pancerzem i zadać łącznie uszkodzenia przynajmniej 3 razy większe niż mamy HP. No to tutaj po prostu, tutaj mamy dwie drogi w sumie. Albo bierzemy jakiegoś Mausa typa 5, Taschenratte i staramy się po prostu blokować głównie. Wiecie, stoimy sobie, jakby blokujemy damage i coś tam zrobimy, co tam się będzie dało. Albo po prostu gramy w grę, nie? W sensie gramy dobrze czołgiem ciężkim, który ma jakiś fajny pancerz typu KR1, T800 T800 trójką stajemy sobie na wieżę, KR1 jakiś side scrap, jakieś po prostu dobrze się ustawiamy tym czołgiem, robimy dużo damage'a, coś tam odbijemy i to 3 razy się uzbiera. Taką KR1 to jest około mówię, 8000, czyli to jest praktycznie misja na Windhunda 15 na Awangardę, tylko że nie liczy się nasze HP, które przyjmiemy, to jest taki problem. A drugim czołgiem taka T800 trójka ma 2000 ile tam, 400 HP chyba, coś takiego. Także tam mamy mniej do roboty, bo tam mamy do roboty tylko i wyłącznie 7200, także to już jest prostsze, nie? Także no po prostu musimy starać się robić to, co się da, nie? Jakby dużo damage'a, coś tam się odbije i ta misja się uzbiera. 3 razy więcej to nie jest aż tak dużo, nie? Okej, misja ósma, 2000 uszkodzeń tego samego lub wyższego poziomu, ostrzałem z odległości najwyżej 50 metrów. Nie podoba mi się to, bo to jest bardzo blisko. Albo 4000 damage'a. Także 4000 damage'a na dwóch czołgach ciężkich w 10 lub 11 poziomu, tymi, którymi najbardziej lubicie grać. Tylko pamiętajcie, żeby się wpisywał w te cechy tutaj. No to myślę, że każdy 4 koła powinien potrafić zrobić po prostu. Okej, no i teraz mamy coś ciekawszego już. Zdobyć nagrodę duży kaliber, czyli mamy tą samą misję, która była na Windhunda, prawda? Też tam był do zrobienia duży kaliber. Tylko że tam wam mówiłem, że możemy używać szóstek. Tutaj już nie możemy. Tutaj mamy 7+. Więc to jest pierwszy problem. Drugi problem jest taki, że musimy to zrobić dwa razy, czyli na dwóch różnych czołgach. Także dla kogoś może to być trudne, ja to rozumiem, ale polecam na pewno wejść na ósemki i siódemki. Głównie siódemki, bo jeżeli siódemkami was wylosuję na szóstki, to ten damage jest śmieszny. Tam jest około 2000 do zrobienia. 2000, 2000, 2500 maksymalnie, nie?
A 2,5 tysiąca, tak mi się wydaje. No tak, no tak. Nie, tak? Czy nie tak? Dobra, nie jest tam dużo. Przepraszam, że nie wiem dokładnie, no bo nie robiłem tego na tych tierach, ale nie jest to dużo. 2,5 tysiąca myślę, że powinno wystarczyć w większości bitwach. Jak was na wyższy tier, to oczywiście więcej, ale tam się trzymamy, jeżeli mamy z tym problem. Ja to zrobiłem, tylko powiem, ja to zrobiłem na BZ-cie 8 tieru i na KR1, ale tak mówię, T29, IS-2, czy też zwykły IS może być też spoko do tego, ale IS-2S ten za ten Berlin, no to on ma więcej pancerza, więc po prostu będzie prościej, nie? Także tego typu czołgi, tego typu rzeczy się trzymamy. Misja 10. Misja 10 to jest 4,5 tysiąca uszkodzeń pojazdom przeciwnika lub 1,5 tysiąca unieruchomionym pojazdom przeciwnika. No to ja to zrobiłem na ten pierwszy warunek, bo nie będę się bawił w jakieś patrzenie, czy ktoś ma traka, czy nie. 4,5 tysiąca damage'a na 11 tierach, czy też nawet 10. Myślę, że dosyć prosta rzecz. Kilka bitew i na pewno wam taka bitwa siądzie, potem tylko jeszcze drugi czołg zrobić tak samo kilka bitew i będzie ok. Siądzie to eventually, w końcu to będzie zrobione, po prostu. Misja 11. Zniszczyć 3 pojazdy z odległości najwyżej 100 metrów. To jest trudne. To jest naprawdę trudne, dlatego że 3 fragi, same zrobić 3 fragi, to jeszcze nie jest aż tak źle, ale to już jest nieprzyjemne, bo weźcie pod uwagę, że wy nie jesteście jedynymi osobami, które robią misję. I wy nie jesteście jedynymi osobami, która ma misję na fragi. <laughs> Więc jeżeli wy będziecie chcieli robić fragi, to będą takie sytuacje, ja już takie sytuacje miałem, że ja czekam z pestką, żeby zrobić fraga i gościu obok mnie też czeka z pestką, bo on też chce zrobić fraga. Skutkiem czego ten przeciwnik sobie stoi, my sobie stoimy, teraz wszyscy się popatrzymy, znowu to powiem. <laughs> I po prostu nikt do nikogo nie strzela, ten gościu w nas strzela, a my czekamy, nie? Także są takie sytuacje. W końcu oczywiście któryś się przełamuje i albo ja, albo ten drugi po prostu strzelą. <laughs> Także to są ciekawe rzeczy. Ale że ze 100 metrów jeszcze poniżej, no to to już jest denerwujące. To trzeba po prostu grać na blisko i 100 metrów to nie jest naprawdę blisko. To jest taka odległość, że musimy być z gościem praktycznie w sklejce. Praktycznie w sklejce. To jest takie coś, że wiecie, drugi koniec ulicy to już często jest ponad 100 metrów. Także to nie jest łatwa misja. Czym ją zrobić? Czymś, co ma dużą alfę. Po prostu. Ja bym to zrobił czołgiem. Czy ja to... Nie wiem, czym zrobiłem, nie pamiętam. Nie pamiętam w ogóle, żebym się z tym męczył. Może po prostu miałem szczęście. Ale polecam czołgi, które mają dużą alfę. Czyli polecam BZ 176 znowu. Niestety, przepraszam, będzie znowu tego więcej na randomach, jak będę o tym gadał. No tak, bo mam takie zasięgi przecież, co nie? <laughs> Dobra, nie no, ale słuchajcie, serio. BZ Esetka, typ 5 heavy, bo teraz ma fajną alfę. Takie rzeczy, nie? Takie rzeczy są spoko. A, wiem, czym to zrobiłem, dobra. Wiem, czym to zrobiłem. Zrobiłem to, słuchajcie, teraz zaskoczenie, z Skodą T56 i dwururką ruską premką, czyli obiekt 703, tak, no. Tymi czołgami to zrobiłem, dlatego że ósme tiery, łatwiej zrobić fragi na ósmych tierach. Zrobiłem to z Tomkiem w Plutonie.
Tarana, chodź na tarana.
Mam misję robić.
Masz.
Daj mu peskę, daj mu peskę, daj mu peskę, daj mu peskę, daj mu peskę.
Masz. Daj mu pestkę. Proszę.
Nie polosujesz go. Pięknie, jeden. Gówika stoi przed nami, ja mam 17 sekund. Nie dałem mu, nie dałem jeszcze. Albo dobra, daj mu jedną. O, to dwa dziewiątka, chłopie, jest zajebiście. <laughs> Dobra, Buras mi jeszcze da jedną w niego. Gówik spierdala, chodź.
Ładuję dwa działa w typa.
Typek jest wypięty. Ja muszę czekać.
To go
Okej, jeszcze muszę może jedną. Okej.
O, sorry.
Okay. Posłuchaj go. No i pięknie.
Nice. Teraz tego.
Jeden, jeszcze. A, widzi jednak widzi, kurwisz jebany.
Stary.
No stary, kudynt. Ja nie wiedziałem, że on mnie tu widzi.
Nice. Cofaj, kurwa.
Cofam.
Dziadu. Nie jedź.
Tak. Poczekaj, bo go objeżdżają.
Por favore. Por favore, nie jedź.
Patrz, objeżdżają go, objeżdżają go, objeżdżają go.
Kogo? Ale X Turtel jest.
No jest. A to jest ok. Patrz. Schował się pies. Mamy to.
Turtel, uważaj. Nice, kurwa mać.
Mówię, no easy.
I właśnie. Plutony. Grajcie, jak macie misję na fragi, grajcie zawsze Pluton. Zawsze grajcie Pluton, jak macie misję na fragi. Na damage? Nie. Na damage gramy sami, bo wasz plutonowy będzie wam zabierać, bo jeżeli wy jesteście dosyć dobrzy w grę, to jest duża szansa, że wasz plutonowy też jest dosyć dobry w grę, więc będzie wam zabierał damage, więc nie zrobicie high calibra. Także Pluton pod fragi zawsze, bo jest po prostu łatwiej. Wasz kolega gra pod was, bo wy macie robić fragi, więc on wam obija czołgi, na przykład powiedzmy macie Skodę T56, tak? Macie 460 damage'a na strzał i gościu ma 500 HP. No to bierzecie sobie gościa do Plutonu, który ma mniejszą alfę niż wy. Na przykład ja grałem tak, że ja grałem tą Skodą T56, Tomek grał Contradictious, bo ma niższą alfę, czyli jak gościu ma 500, no to po prostu on w niego strzela raz, bo on mu nie polosuje te 500, prawda? A ja go wtedy dobijam. Jeżeli gościu ma poniżej 400 i Tomek może go dobić, to ja go dobijam, bo mi polosuje raczej, nie? Tak samo dwulówką 390 alfy, a Tomek miał 360, tak? Więc łatwiej, więc jakby działa to podobnie.
Także mega prosta misja, mega jakby te misje stają się dużo prostsze, jak gramy w Plutonie. To wam chciałem powiedzieć. Także polecam naprawdę Pluton, bo nie mówiłem o tym wcześniej, ale to jest naprawdę, słuchajcie, game changer, serio. Gracie pod, znaczy wasz plutonowy gra pod was, potem jak plutonowy ma misję, to wy też mu pomożecie i jest wszystko fajnie, prawda? No, także ja to zrobiłem na tych czołgach, co mówiłem i na tych czołgach też to polecam. Mój tok myślenia był taki, skoro T56, duża alfa i dwie pestki, także łatwo zrobić fraga. Dwulówka, jak będę potrzebował, to po prostu walnę dubla i będę miał tą misję też zrobioną, nie? Także tego typu rzeczy, ale tak samo BZ 176, spoko do tej misji, tylko ja jej nie wziąłem dlatego, że właśnie wolałem te dwa poprzednie, bo jest bardziej uniwersalna, częściej strzelamy, więc też te fragi się łatwiej robi, po pierwsze, a po drugie penetracja. Penetracja jest bardzo przydatna, <laughs> bo jak was wylosuję na dziewiątki albo na dychy, to BZ-tą nie zrobicie tej misji nigdy. Po prostu. Praktycznie jest to niemożliwe, bo po prostu wasza pena wam nie pozwala na to, żeby przebijać czołgi ciężkie. A tak to mamy czołg, który ma fajną penę, jest bardziej uniwersalny niż BZ, bo jest taki bardziej, wiecie, żwawy. To działo jest przyjemniejsze, więc takie rzeczy, nie? Dobra, misja 12. 3,5 tysiąca uszkodzeń czołgom średnim i niszczycielom lub 2000 uszkodzeń odbić od niszczycieli i średnich. To jest trudna misja, naprawdę. Ta misja jest trudna, dlatego że 2000 damage'a zablokować od czołgów średnich i niszczycieli. Czyli musimy stricte od nich blokować damage. Trudne, bo wystarczy, że wylosuję wam bitwę, gdzie są po dwa medy i dwa TDki, a są takie bitwy. I się możecie praktycznie zesrać. Tak szczerze. Jest to prawie niemożliwe wtedy. Bo dwa wam pojadą na jedną flankę, jeden będzie kampić, a czwarty zginie za szybko. No nie? A 3,5 tysiąca damage'a zrobić im to też jest trudne, bo to jest dużo damage'a, naprawdę. Zrobić 3,5 tysiąca damage'a to niektórzy nie potrafią w ogóle zrobić, a co dopiero tylko w medy i TDki. Ja też tego nie zrobiłem na damage, jak coś, tylko zrobiłem to na odbijanie. O dziwo. No ale to jest akurat taka misja, że po prostu gramy i albo jedno wpadnie, albo drugie. Ja to zrobiłem na KR1 i uwaga, na E50M. I to był złoty pik ten E50M, dlatego że ja pomyślałem sobie tak. Wezmę czołg, w który ludzie chcą strzelać, ale który jest bardzo trollowy do przebicia.
Bo KR1 zrobiłem to, bo ten czołg po prostu jest bardzo mocny. I ludzie się od niego odbijają po prostu. Ale na przykład jakbyście sobie wzięli taką T803, to tam ludzie na TD-kach was albo przebijają, albo was nie strzelają. Raczej. Także to są takie rzeczy. A na E50M jest taka sytuacja, że ten czołg odbija bardzo dużo, ale chcesz w niego strzelać, bo on jest łatwy do przebicia niby, nie? I właśnie macie teraz klipa w tle z tym, jak to się dzieje. Że po prostu ludzie się ode mnie fizycznie odbijają. Tam był Minotauro, tam był haker i po prostu się gość odbija, bo nie potrafi mnie przebić fizycznie. Ja tam chyba z 5K odbiłem w tej bitwie <laughs> tym czołgiem, nie? Także to jest mega, polecam ten czołg, bo jest bardzo, bardzo przyjemny do odbijania rzeczy. Można wielu ludzi bardzo zdziwić. No. Misja 13. 3 czołgi ciężkie lub średnie zniszczyć lub zadać 3,5 tysiąca uszkodzeń czołgom średnim i ciężkim. Znowu upierdliwe, ale już lepsze, dlatego że 3,5 tysiąca damage'a musimy zrobić czołgom ciężkim. To jeżeli gramy czołgom ciężkim, no to mówię, głównie walczymy z czołgami ciężkimi, więc nie jest to tak źle, a jeszcze potem możemy sobie wszystko tam dobić do końca tą misję na medach, nie? Także to jest spoko. Ja polecam KR1 i polecam T803, ale taki E50M też się nada, bo tam jednak walczymy albo z medami, albo z ciężkimi tak naprawdę, nie? Więc to jest bardzo fajny pik. Tak samo można to zrobić na Patonie, słuchajcie. Jeżeli ktoś ma Patona albo hakera, ohoho. Ja hakera na pewno bardzo chcę mieć, ale Patton tieru 10, o ten, też się do tej misji nadaje, słuchajcie, także to jest też fajny pik, bo ten czołg po prostu dobrze robi damage. On nie odbija za dużo, ale robi damage fajnie. Dobra, misja 14. 3,5 tysiąca uszkodzeń pojazdom, które trafiły pojazd gracza. Ok, i tutaj mamy akcję taką, że to jest misja upierdliwa. Ona nie jest trudna za specjalnie, dlatego że 3,5 tysiąca damage'a spoko. Jak idziemy na czołgi ciężkie czołgiem ciężkim, ja to zrobiłem T803 i KR1. Jak jedziemy na czołgi ciężkie, na flankę czołgów ciężkich, to praktycznie każdy do siebie strzela, także to nie jest niby trudne. Ale finalnie wychodzi tak, że to jest trudne, dlatego że te czołgi po prostu szybko giną. I bardzo często miałem bitwy, bo chyba z 10 bitew mi to zajęło, także dużo, to jest dużo. 10 bitew to jest dużo na tego typu misje, uważam. Miałem bitwy po 6-7 tysięcy, ale misja jest niezrobiona, bo 5 tysięcy na przykład z tych 7 czy 6, które zrobiłem, było w czołgi, które we mnie nie strzeliły akurat, bo na przykład gość zobaczył, Że ja stoję na przykład taką KR1, a obok stoi beczka. No to w co strzelisz? No w beczkę strzelisz, bo beczka po pierwsze warto fokusować, po drugie łatwiej do przebicia. Zobaczy gościu mnie w KR1 na wieży ustawionego, a obok mnie stoi Maus. No to w kogo strzeli? Wiecie, o co chodzi. Także to jest irytujące, może być, ale może wam to równie dobrze siąść w pierwszej bitwie, którą zagracie, nie? Także no. Misja 15, ostatnia. To jest 9000 uszkodzeń łącznie. Zadać, otrzymać i zablokować. Bardzo prosta misja. Serio. To jest misja, to jest taki samograj, że to jest hit. Bierzecie sobie typa 5 heavy i autentycznie robicie 3... Kurde, no po prostu gracie w grę. Naprawdę, to się samo robi. Typem 5 heavy to zrobicie jak pierwszą bitwą, jak nie, no to kilka pierwszych bitew. Jak nie macie typa 5 heavy, można mausem, można esetką, można, ja to zrobiłem karydynką i typem 5 heavy właśnie. Także mega prosta misja, naprawdę. 9000 to nie jest źle, no bo wiecie, samo zginięcie to jest 3000. Około, nie? No to już macie tylko 6. Także to jest mega prosta misja. Trudniej będzie na Blackrocka, bo tam jest 16 tysięcy, także to już jest <laughs> inna para kaloszy, nie? Dobra, także to jest tyle z awangardy. Dzięki za wysłuchanie, oglądanie. Polecam oglądać, bo tam są fajne klipy. Fajne klipy wam pokazuję podczas robienia tych misji, więc polecam to sobie śledzić i oglądać, a nie tylko słuchać. Ale jeżeli ktoś słucha sobie do grania albo do czegoś innego, to też fajnie. No. Tu będzie trudniej. Tutaj będzie dużo trudniej, to zrobimy sobie jako kolejne. No i tam to już będzie zabawa. No. Także tak to działa, słuchajcie. Na razie z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Siema.